Witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś chciałam Wam pokazać moje hibiskusy bagienne oraz ketmię syryjską. Troszkę Wam o nich opowiem, co ja tutaj robię i jakie najważniejsze rzeczy teraz trzeba zrobić. Tutaj najważniejszą rzeczą to obrywać te przekwitnięte kwiaty, żeby po prostu te ciężkie kwiatostany po prostu nie szpeciły tej rośliny i oprócz tego, żeby, wiecie, jakieś choroby grzybowe później na tej roślinie się tutaj nie rozkładały. Jeśli chodzi o tą szypułkę, ja rzadko kiedy to obrywam, dopiero jak zbrązowieje, to ja wtedy to przychodzę i sobie obrywam. Czasem to samo oleci, ponieważ takie szypułki również zdobią, bo to wygląda jak takie kwiatuszki limonkowe. Tutaj ten hibiskus czerwony ma już trzy lata. Ja pokazywałam dwa lata temu chyba bodajże, jak rozmnożyć hibiskusa w wodzie. I rozmnażamy takiego hibiskusa w końcem maja, w czerwcu. Wtedy, gdy wyrośnie nam hibiskus, odcinamy takie pędy około dziesięć centymetrów, wkładamy do słoiczka w zacienionym miejscu, w chłodnym takim, żeby gdzieś to nie stało na parapecie słonecznym, tylko właśnie takim troszkę zacienionym. No i wtedy właśnie ukorzeniłam tego czerwonego. Oprócz tego tutaj mam jeszcze niekwitną, ale myślę, że również będą tutaj kwitnąć, bo tam piękne pąki mają. Jeśli chodzi o różowego hibiskusa, no to ten różowy hibiskus już ma chyba pięć lat, bodajże, tak mi się wydaje. W zeszłym roku przesadzałam te hibiskusy, bo ja miałam je posadzone tam koło róży i tam było bardziej cieniście, no bo tam i brzoza robiła im cień, i po prostu ta róża robiła im cień, więc ja sobie go tutaj przesadziłam na koniec rabaty, z tego względu, że hibiskus bagienny bardzo późno wypuszcza. One wypuszczają dopiero w maju, budzą się do życia, ale jak już zaczną wypuszczać, to one bardzo szybko tworzą te kępy. Mają olbrzymie kwiatostany, naprawdę nie da się przejść obojętnie koło takich olbrzymich kwiatów. Hibiskus bagienny lubi zaciszne stanowisko ze względu na to, że może przemarzać, więc trzeba mu zrobić na zimę taki kopczyk. Ja robię z kory albo z kompostu, nasypię troszkę i naprawdę u mnie one nie przemarzają, pięknie co roku odbijają.
Oprócz tego y, lubi właśnie zaciszne stanowisko, nasłonecznione, ale nie żeby rosnął gdzieś na takim stanowisku bardzo słonecznym, żeby ich po prostu to południowe słońce nie przypalało. Może być gdzieś przy jakichś roślinach posadzone, przy jakichś drzewkach. Tylko pamiętając o tym, że hibiskus bagienny lubi mieć wilgotno. On nie może być zalewany, ale on lubi mieć wilgotno. Jeśli będzie mu brakować potasu i fosforu, to wtedy on będzie zrzucał te pąki, ale również będzie zrzucał pąki, jeśli będzie miał za sucho. On musi po prostu mieć i składniki odżywcze, więc ja sobie zawsze wiosną go nawożę i później w sezonie podlewam go nawozem albo do roślin kwitnących, albo do pelargonii i naprawdę pięknie co roku tutaj wypuszczają te pąki, pięknie tutaj zdobią. Tutaj, jak możecie sobie zobaczyć, jest hibiskus bagienny. To jest malutka sadzonka, którą miałam w doniczce i chyba, nie wiem, dwa albo trzy miesiące temu pokazywałam Wam, żeby sobie przyciąć. Ten hibiskus cały czas był w doniczce, ja sobie go niedawno tutaj posadziłam do ogrodu. Widzę, że tu ma trochę za sucho, więc muszę go dziś jeszcze podlać i troszkę nawozu mu dać. Nie wiem jeszcze, jaki to jest kolor, bo ja go dostałam od sąsiadki i zobaczę, czy będzie to jakiś inny, czy właśnie powtórzył się tutaj. Ja pokazywałam właśnie, żeby sobie przyciąć, wtedy takie hibiskusy ładnie się rozkrzewią. No w tym przypadku, gdyby on był tutaj posadzony w ogrodzie, to on już by był wyższy. Oczywiście gdybym go podlewała, ja bałam się, że jak ja go przytnę i go tam posadzę, to że mi go ślimaki zjedzą, więc go miałam cały czas w doniczce. Niedawno go posadziłam do ogrodu. Jeśli hibiskus nie kwitnie, to mogą być to dwie przyczyny. Pierwsze, słabe nawożenie, a drugie, posadzony w cieniu, bo on jednak musi mieć trochę tego słońca. U mojej sąsiadki ma tam posadzone z różanecznikami te hibiskusy i pięknie naprawdę kwitną od strony wschodniej. Nie ma tam żadnych wysokich drzew, żeby tam coś robiło cień i po prostu tamte hibiskusy kwitną naprawdę bardzo długo i bardzo obficie. Ketmie syryjskie i hibiskus bagienny lubi lekko kwaśne podłoże, więc można stosować nawozy takie jak do azalii czy do rododendronów. Tutaj jest piękna ketmia syryjska o takich pięknych biało-czerwonych kwiatach. Tutaj docelowo ma być przesunięta, bo tej choinki tam ma nie być i ona ma troszkę być dalej przesunięta. Miałam to już w zeszłym roku zrobić, Ale jakoś tak nie zrobiłam, także w tym roku na pewno ją będę tam troszkę dalej przesadzać. Hibiskusy tak kwitną od lipca do października, więc myślę, że dość długo. Nawozimy ją do końca sierpnia, później już nie powinno się jej nawozić, żeby ona zdążyła zdrewnieć, żeby po prostu nie przemarzła zimą. Różnica między ketmią syryjską a hibiskusem bagiennym jest taka, że ketmia to jest krzew, a hibiskus bagienny to jest bylina. Hibiskus krzewiasty, no to jest trochę problemu właśnie z tym przemarzaniem. U mnie. Jeśli chodzi o nawożenie, tutaj widać brak azotu, bo ja tutaj mam zrębkę wysypaną i po prostu u mnie, jak ja mam gdzieś świeżą zrębkę wysypaną, to ja później widzę brak azotu. Tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać ketmię, która była całkowicie w zeszłym roku zmarznięta, bo ja akurat tą ketmię chciałam zrobić na pniu. Chciałam zrobić takie drzewko. No i niestety nie udało mi się to, bo u mnie te ketmie przemarzają, no i nie ma sensu po prostu, żeby wyprowadzać na drzewko, no bo cała ta korona po prostu mi marznie. I u mnie te ketmie tak gdzieś w tych moich rejonach, one gdzieś tu tak się budzą, gdzieś w połowie czerwca, nawet końcem czerwca dopiero wypuszczają liście, więc jeśli tutaj gdzieś mieszkacie na Śląsku, a widzicie, że w czerwcu nadal stoją puste patyki, to czekajcie, bo naprawdę ona wypuści, bo ja tutaj naprawdę czekam zawsze z cięciem takich suchych gałęzi, czekam po prostu do końca czerwca, nawet w lipcu, bo ona po prostu tak późno się budzi. Część jest zawsze zmarznięta, a część po prostu ona wypuszcza bardzo późno. U mnie. Tutaj jeszcze piękna werbena, moje róże żółte. Myślę, że w najbliższym czasie zrobimy sobie taki spacer po ogrodzie. Pokażę Wam, co tutaj kwitnie, jak to tutaj wszystko wygląda. A za dziś dziękuję i do następnego razu.